Witajcie serdecznie, jestem dzisiaj na pasiece. Słuchajcie, przywiozłem te moje nowe ule i będziemy robić podmiankę dzisiaj. Będziemy robić podmiankę. Słuchajcie, yy, coś tam o tych ulach, może chwileczkę wam powiem, jak to tam wygląda. Słuchajcie, yy, tak. Yy, daszek modrzew, daszek jest modrzew, słuchajcie, same drewno modrzewiowe, one są tylko drewniane. Yy, korpusy są sosna, wiadomo. Mam tu u nich powałkę zrobioną już, żeby tam nie będzie powałka, nie beleczki. Wiadomo, dennica tam, jak widzieliście na poprzednich filmach, też modrzewiowa. Zabrałem tutaj już sobie trochę rameczek z węzą. Zobaczymy, bo tam wiecie co, parę dni nie było pogody. I, i tak nie zaglądaliśmy do tych pszczół. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Będziemy podmieniać, będziemy podmieniać tutaj tą trójkę. Tu tam tą, tą, tą trójeczkę sobie zamienimy po kolei. Później one pójdą na odkładówki tam do tyłu. Tutaj kolega jeden przywiózł na rodzinę, chce jedną rodzinę ode mnie. Będę mu dzisiaj przełożył, chyba mu tamtą przełożymy, co stoi tam osamotniona. No i słuchajcie, parę dni tutaj, parę dni się tam trochę, troszeczkę było pracy. Parę dni było pracy, no... Zabrałem matkę, zabrałem matkę, zabrałem matkę z ula. Zaraz wam może, może wrócę i pokażę, jak, z którego to ula. Zabrałem matkę z ula z odkładem. Z tej rodzinki. To będzie rodzinka wychowująca matki nasze. Zabrałem ją w sobotę, zabrałem matkę. No i oczywiście tam było przekładanie larw, no tam do, dla wtajemniczonych wiedzą, o co chodzi. Dla początkujących pszczelarzy to nie polecam tego, tego robienia, bo no jest, jest, troszeczkę, jest troszeczkę zabawy, żeby larwy nie uszkodzić. Jest troszeczkę zabawy. I po prostu wzię, wziąłem, zrobiłem odkład. I ten odkład stoi tutaj z tą matką, z, z tą matką starą. Jak robimy odkład? Rameczkę, rameczkę z czerwiem na wygryzieniu. Rameczkę z czerwiem na wygryzieniu, słuchajcie. Ym, rameczkę z czerwiem na wygryzieniu. O, to jest bodajże ta rameczka z czerwiem na wygryzieniu. Druga, środkowa. Yy, rameczka z pokarmem. Mateczkę wkładamy tutaj. I one sobie tutaj będą siedziały i będzie się ta, będzie się ta rodzina odbudowywała. Ja tej matki jak y, y, przełożyłem te... Y, przełożyłem, y, przełożyłem te larwy do, do, do miseczek tam po prostu, tam ten, poddałem tam około trzydziestu tych matek. Wiadomo, one tam jeszcze, one tam jeszcze sobie, Około trzydziestu tych, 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 tych larw przełożyłem do tych miseczek, słuchajcie. I będą matki tegoroczne. I będą matki tegoroczne już dostępne. One tam wiadomo jeszcze sobie odciągną troszeczkę, troszeczkę miseczek matecznikowych takich na, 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 swoich, na swoich ramkach. Ja też wykorzystam te, wykorzystam te larwy, te, wykorzystam te mateczniki, po prostu powycinam je później i pozasiedlam nimi uliki weselne. I to będą dla mnie matki, a te, te matki, które przekładane są larwy, te, te jednodniowe larwy, to one po prostu nam, no, do, dla chętnych, do kupujących, nie? I to jest, to jest naprawdę dobra rodzina, tutaj naprawdę ona jest bardzo mocna, silna i, i, i fajne, fajne z niej wychodzą matki naprawdę tutaj. Nie było trzeba ich podkarmiać na wiosnę niczym, one miały pokarm, tam były, były porządnie zakarmione. To jest ta rodzina z tego ula, której, który tam ktoś komentował, że bokiem wychodzą. No wychodzą bokiem niestety. Nie chce mi się tego jeszcze, nie mam czasu, żeby to zrobić po prostu. No dobra, tak to wygląda, słuchajcie. Ja gdzieś sobie tutaj ten telefon postawię i będę, i będziemy przesiedlać te rodziny do tych nowych uli. Tutaj troszeczkę jest wiaterek jeszcze, ta pogoda nie bardzo, może zaczekam chwilę jeszcze, może się uspokoi tak koło czternastej, piętnastej. I, i będziemy zasiedlać te, te, te rodziny tutaj. One są takie w miarę dobrej, dobrej sile te rodziny tutaj, to już mają na górę, na górę mają dane, słuchajcie, na górę mają dane ramki z węzą, tam ramki z, o, mają na górę dane ramki z węzą, ramki z tym, z suszem. Coś tam tego, te, tego, tego pokarmu naniosły, tam niedużo, ale coś tam przyniosły, słuchajcie. Ocieplenia będę już im zabierał, dzisiaj to już im nie będzie potrzebne. To już im nie będzie potrzebne, będę im zabierał. Jedną ręką ciężko się robi, powiem wam. Ciężko się robi jedną ręką. Dobra, ja będę, ja się przygotuję do przesiedlenia tych, tych ulików trochę i jak będę przesiedlał, to, to, to załączę wam film, zobaczycie, jak to wygląda. Słuchajcie, ja jestem gotowy i będziemy, będziemy przesiedlać te ule. Będziemy tą rodzinkę przesiedlać. Tą pierwszą może. O, trochę im może zrobimy trochę, żeby się nie denerwowały. Może tą pierwszą sobie zrobimy. To ocieplenie to im będę już zabierał. Ono im nie będzie, słuchajcie, potrzebne. Pójdzie na strych, na górę. O, zapach jest super. Zapach jest super. One coś tam chyba nanosiły, słuchajcie. Coś tam chyba nanosiły.
Coś tam chyba nanosiły, słuchajcie. Dobra, krata. Weźmiemy tutaj. Słuchajcie, może mi się uda cały? Nie, nie uda mi się całego przełożyć. Nie uda mi się całego. Pogoda jest, słuchajcie, dzisiaj świetna. Pogoda jest świetna dzisiaj. Naprawdę, naprawdę robi się świetnie. A, odwrotnie. Tu mają wylotek. Słuchajcie, jak ustawiacie ul, to żeby on był delikatnie pochylony do przodu. Żeby on był delikatnie pochylony do przodu. Wtedy jak para jest wodna, to ona sobie ścieka z tego ula. No i tu mamy powałeczkę. Jest on w miarę ustawiony fajnie chyba. I robimy. I działamy, słuchajcie. I działamy po kolei. Działamy po kolei. Ten ul taki trochę już, powiem wam, zniszczony jest. Ja go zostawię sobie na odkład. Będzie na odkład. Zobaczymy od razu, przejrzymy, czy tam nie ma nastroju rojowego. Przekładamy tak jak były. Zobaczcie, jak pięknie zaczerwiona. Zobaczcie, jak pięknie zaczerwiona. Ładnie. Ładnie są rameczki zaczerwione, słuchajcie. Ładnie są rameczki zaczerwione. Silna rodzina, powiem wam. Zobaczcie. Silna rodzina.
Nastroju rojowego jakiegoś tam nie widzę, słuchajcie. Tutaj na tej ramce powinna być matka, tak mi się wydaje, ale wiecie. Jajeczka są. Jajeczka są, ale jej nie widzę. Ale jej nie widzę. Fajnie by było, jakby się znalazła. Te matki to są szybkie, to one, wiecie. Czasami się zdarza, wiecie, że matka przejdzie na górę i zaczerwi na górze, ale tutaj są jajeczka, widzę. Więc tu się nic nie dzieje. O, ramka z pierzgą, pyłkiem taka bardziej. O. To, co zostaje na korpusie, to słuchajcie, zmiatamy, bo czasami, nie daj Boże, by tutaj matka była, to by nam... O. Jest. Tak. Widzicie, widzicie, co się dzieje? Prawie jak nastrój rojowy. Jak, jak przychodzą, dobra. Teraz tak. Krata odgrodowa. A, słuchajcie, bo ta powałka tutaj nie pójdzie od razu, tylko powałka pójdzie na górę. To musimy jeszcze tutaj pozamykać. Musimy pozamykać tutaj jeszcze je. I powałka dopiero pójdzie na górę.
Dobra. Krata odgrodowa. Damy i dajemy drugi korpus nowy. Dajemy drugi korpus nowy. Super. I przekładamy te ramki, co były na dole i zobaczymy, czy tu jest trochę naniosły tego miodu, czy nie naniosły. Jak to wygląda. Słuchajcie. Zobaczymy, czy naniosły tutaj, czy nie. Tego nakropu, słuchajcie, jest. Zobaczcie. Naniosły troszeczkę. Zobaczcie, zobaczcie, jak się świeci. Nie wiem, czy widzicie. Naniosły troszeczkę. Tu już się czerw wygryza. Matka na górę nie przeszła, bo jajeczek nie widzę. Zobaczcie, naniosły troszeczkę. Słuchajcie, nie ma jakiegoś tam szału, ale troszeczkę naniosły. Można by im w dołu jedną ramkę tutaj, wiecie co, jeszcze dać. Czerwiem. Ale chyba nie teraz. Chyba jeszcze je wstrzymamy troszeczkę, widzę tam jakiegoś nastroju rojowego nie ma. Słuchajcie, zobaczcie, jest nakrop naniesiony. Jest nakrop naniesiony, jest fajnie. O, tak. Tak. I słuchajcie, nowy zatwór, tak? Bo to wszystko jest nowe w tym ulu.
Nowy zatwór dajemy. O. Nowy zatwór. I chyba będzie wszystko na razie. Jeszcze zobaczymy na tym korpusie. Tutaj jeszcze tego zatworu. Im weźmiemy jeszcze. Jeszcze ich tutaj troszeczkę obnieciemy. Dobra, słuchajcie. I tak to wygląda. I nowy ulik mamy przesiedlony. Stary pójdzie na odkładówkę. A nowy mamy zasiedlony, słuchajcie. Jeszcze daszek tylko. O. I słuchajcie, mamy przesiedlony. Stary ul zabieramy. Stary ul zabieramy. A nowy mamy przesiedlony. No i tak to wygląda, słuchajcie. I tak to wygląda. Ja powiem wam tak. Ja się zabieram do następnej te ule i jak zrobię wszystko, to, to, to będziemy się widzieć, tam jeszcze chwilę pogadamy.